Astrid Lindgren, Dzieci z Bullerbyn. Część czwarta. Znów idziemy do szkoły.
Gdy wakacje trwają już dość długo, wówczas, przynajmniej ja tak uważam, przyjemniej jest, gdy szkoła znów się zaczyna. Bosse mówił, że napisze do króla i poprosi go, żeby zamknął wszystkie szkoły. Lecz ja mam taką nadzieję, że król tego nie zrobi, bo ja lubię szkołę. Lubię naszą panią i lubię moje koleżanki i kolegów i moje książki szkolne. Książki okładam w piękny nowy papier i nalepiam na nie naklejki ze swoim nazwiskiem. Lasse i Bosse nie okładają książek w nowy papier. Chyba że mama albo pani w szkole powie im, że muszą. I bazgrzą też na swoich książkach. Lasse wycina różne śmieszne ilustracje i rozmaite postacie z tygodników i dokleja je na obrazkach w swoim podręczniku geografii. Mówi, że w ten sposób książka staje się bardziej urozmaicona. Ja też tak uważam, bo jeśli pod rysunkiem napisane jest chłop chiński sadzi ryż, to Lasse zostawia Chińczykowi tylko nogi, a dokleja twarz śpiącej królewny. My wszystkie dzieci z Bullerbyn chodzimy razem do szkoły. Musimy wychodzić z domu już o siódmej, bo do szkoły jest daleko. Zabieramy ze sobą mleko i kanapki i zjadamy to w szkole na dużej przerwie. Czasami Lasse, Bosse i Olle zjadają swoje śniadanie po drodze, zanim jeszcze zdążymy przyjść do szkoły. Można chyba równie dobrze nieść śniadanie w żołądku, jak w tornistrze, mówi Lasse. Nasza pani mieszka w szkole na piętrze. Ma śliczny pokoik, pianino, dużo książek i milutką małą kuchenkę. Pomagamy jej przynosić drzewo. Czasami pożycza nam książki, a czasem zaprasza nas na czekoladę. Pewnego dnia, gdy przyszliśmy do szkoły, pani była chora i nie mogła z nami mieć lekcji. Wszystkie inne dzieci wiedziały o tym wcześniej, ale w Bullerbyn nie ma telefonu i nikt nie mógł nas zawiadomić. Nie wiedzieliśmy, co mamy robić, gdyż klasa była zamknięta. Nie było ani dzieci, ani pani. W końcu poszliśmy na górę i zastukaliśmy do drzwi pokoiku pani. Proszę, powiedziała pani. Weszliśmy. Leżała w łóżku i była bardzo chora. Miała przyjść jakaś kobieta, żeby jej pomóc, ale nie przyszła. Pani spytała nas, czy wobec tego nie zechcielibyśmy jej pomóc. Naturalnie, że chcieliśmy. Bardzo. Chłopcy pobiegli po drzewo. Britta rozpaliła pod kuchnią i nastawiła wodę na herbatę. Ja zamiotłam podłogę i poprawiłam pani poduszki, a Anna przygotowała na tacy śniadanie.
Potem podałyśmy pani herbatę z kanapkami. Pani powiedziała nam, że ma straszną chęć na duszone mięso na obiad i że ma mięso w domu. Zastanawiała się, czy potrafiłybyśmy przyrządzić to mięso, gdyby nam powiedziała, jak to się robi. Możemy przecież spróbować, powiedziała Britta. Jeśli nie wyjdzie z tego duszone mięso, to może wyjdzie coś innego. Ale wyszło prawdziwe duszone mięso i teraz już wiem, jak to się robi i nie potrzebuję się tego uczyć, gdy będę duża. Pani poczęstowała nas tym mięsem i było przepyszne. Potem Britta zmyła naczynia, a ja i Anna wycierałyśmy. Lasse, Bosse i Olle siedzieli przez cały czas przy półce z książkami i czytali. Chłopcy właściwie nigdy nie są pożyteczni. Byliśmy u pani tak długo, jak długo miały trwać lekcje. Potem spytałyśmy się jej, czy ma zamiar być chora również następnego dnia. I powiedziała nam, że tak. Wtedy spytałyśmy, czy mogłybyśmy przyjść również i następnego dnia i pomóc jej. Pani powiedziała, że będzie jej bardzo miło. Gdy przyszłyśmy tam następnego dnia, Britta, Anna i ja, pani leżała w łóżku wśród rozrzuconej pościeli i miała biedaczka straszną chęć na płatki owsiane. Pomogłyśmy jej usiąść w fotelu, a potem pościeliłyśmy jej łóżko tak pięknie i gładko, że gdy znów się położyła, powiedziała nam, że leży jak księżniczka. Następnie ugotowałyśmy jej owsiankę i podałyśmy jej kawę i kilka świeżych bułeczek, które przyniosłam z domu. Wówczas pani powiedziała, że to doprawdy przyjemnie jest być chorą. Niestety jednak już następnego dnia była zupełnie zdrowa. W przeciwnym razie nauczyłybyśmy się gotować więcej potraw. Na jesieni i w zimie jest ciemno, gdy rano idziemy do szkoły i ciemno jest również, gdy wracamy do domu po południu. Byłoby bardzo smutno, gdyby się musiało iść samemu po ciemku, ponieważ jednak jest nas sześcioro, zawsze jest wesoło. Przez cały czas droga prowadzi przez las, a Lasse próbuje nam wmówić, że pełno w nim jest troli, olbrzymów i czarownic. Może są, lecz my nigdy ich dotąd nie widzieliśmy. Czasami, gdy wracamy ze szkoły, gwiazdy świecą w górze. Lasse mówi, że na niebie są dwa miliony pięćset tysięcy pięćdziesiąt cztery gwiazdy i że zna nazwę każdej z nich. Przypuszczam jednak, że zmyśla, gdyż któregoś dnia spytałam go o nazwę jednej z gwiazd i wówczas powiedział, że nazywa się ona Wielkogwiazda. A zaraz następnego dnia, gdy wracaliśmy ze szkoły, spytałam go drugi raz o tę samą gwiazdę. Powiedział, że nazywa się Korona Królowej.
Tak. A wczoraj to powiedziałeś, że ona się nazywa Wielkogwiazda, przypomniałam mu. A Lasse na to.
Nie,
to nie była ta. Wielkogwiazda spadła ubiegłej nocy. Ta się nazywa Korona Królowej. Możesz mi wierzyć. Czasami wracając ze szkoły do domu śpiewamy, gdy wędruję przez lasy, góry i doliny. I inne podobne piosenki. Wyobrażam sobie, jak bardzo dziwiłby się ktoś, słysząc ten śpiew. Jest tak ciemno, że nie mógłby zobaczyć, że to tylko my, dzieci z Bullerbyn, idziemy przez ciemny las i śpiewamy.
Przebieramy się.
Pewnego wieczora wszyscy rodzice z Bullerbyn pojechali na przyjęcie do sklepikarza w Wielkiej Wsi. Tylko my, dzieci, byłyśmy w domu. No i dziadziuś, i Agda. Błysnęłam w oknie trzy razy latarką, to znaczy dla Britty i Anny, przychodźcie zaraz, mam wam coś do powiedzenia. Po chwili słychać już je było na schodach. Właściwie nie miałam im nic do powiedzenia. Chciałam tylko, żebyśmy wymyśliły jakąś przyjemną zabawę. Naprzód oglądałyśmy wszystkie moje zakładki do książek i grałyśmy przez chwilę w loteryjkę. Potem przyszło nam na myśl, żeby zejść na dół i porozmawiać z Agdą. Wówczas Anna wpadła na świetny pomysł. Powiedziała, żebyśmy się przebrały, to może Agda nas nie pozna. O, jak nam było pilno się przebrać! Na strychu wisiała cała masa różnych ubrań mamusi i tatusia. Britta powiedziała, że chce się przebrać za pana, więc wzięła tatusiowe spodnie w paski, brązową marynarkę i okrągły czarny kapelusz tatusia. I ubrała się w to wszystko. Nogawki były naturalnie za długie, więc musiała je podpiąć agrafkami, a rękawy podwinąć. Potem namalowała sobie wąsy i brodę kawałkiem spalonego korka. Wyglądała jak mały, zabawny człowieczek. A Anna i ja tak śmiałyśmy się z niej, że ledwo mogłyśmy włożyć spódnicę. Ja miałam czarną spódnicę mamusi i bluzkę w kwiaty. Włożyłam też czarny kapelusz z woalką. Gdy spuściłam woalkę na twarz, nawet Britta i Anna nie mogły mnie poznać. Anna też chciała mieć woalkę, ale nie znalazłyśmy drugiej, ani też drugiego kapelusza, więc musiała zawiązać chusteczkę na głowie. Włożyła też długą spódnicę i wełniany kaftanik. Lasse i Bosse byli u Ollego, więc nikt nas nie widział, gdy schodziłyśmy ze schodów. Wymknęłyśmy się na palcach głównym wejściem i podeszłyśmy do drzwi kuchennych i zastukałyśmy bardzo mocno.
Kto tam?
Spytała Agda z kuchni, a po głosie poznałyśmy, że się trochę przestraszyła. Nie wiedziałyśmy z początku, co mamy odpowiedzieć, a potem Britta zawołała grubym głosem. Włóczędzy!
Nie mogę was wpuścić, bo nikogo nie ma w domu,
powiedziała Agda. Ale my chcemy wejść, krzyknęłyśmy, waląc do drzwi. Nie mogłyśmy jednak powstrzymać się od śmiechu. Starałam się nie śmiać, ale śmiech dosłownie bulgotał we mnie i wydaje mi się, że Agda musiała to słyszeć. Zrobiła małą szparkę w drzwiach, a my skorzystałyśmy z tego i wsunęłyśmy się do środka.
Ojej, nigdy nie widziałam nic podobnego,
powiedziała Agda.
Cóż to za wytworni państwo spacerują o tej porze? Nazywam się pan Karlsson,
powiedziała Britta.
A to są moje żony. Ależ eleganckie żony ma pan, panie Karlsson,
powiedziała Agda.
I aż dwie. Czy mogę państwa poczęstować sokiem?
Oczywiście zgodziłyśmy się na to, by nas poczęstowała. Piłyśmy sok i udawałyśmy, że jesteśmy dorosłe, a szło nam to o wiele łatwiej niż zwykle, gdyż miałyśmy na sobie dorosłe ubrania. Potem przyszło nam na myśl, żeby pójść do zagrody południowej i pokazać się chłopcom. Drzwi nie były zamknięte na klucz, więc dostałyśmy się bez trudu. Gdy szłyśmy schodami na górę, na strych do pokoju Ollego, Anna potknęła się o swoją długą spódnicę i narobiła okropnego hałasu. Olle otworzył drzwi, by zobaczyć, co się dzieje. I wyobraźcie sobie, gdy nas ujrzał, tak się przestraszył, że aż podskoczył, bo na schodach było przecież zupełnie ciemno, a tylko trochę światła padało z otwartych drzwi. Myślał z pewnością, że to trzy duchy stoją na schodach. Gdy Lasse zobaczył, że jesteśmy przebrane, chciał też koniecznie się przebrać, a Bosse i Olle także. Lasse włożył na siebie sukienkę mamusi Ollego i pantofle na wysokich obcasach. Bosse i Olle mieli męskie ubrania. Lasse biegał w kółko, machał rękami i mówił piskliwym głosem. Jak też pani robi te przepyszne pierniczki? Czy mogłabym dostać przepis? Lasse bowiem uważa, że właśnie w ten sposób rozmawiają wielkie damy. Potem poszliśmy wszyscy odwiedzić dziadziusia i opowiedzieliśmy mu, że jesteśmy poprzebierani. Nie mógł przecież sam tego zobaczyć, niestety. Ale za to urządziliśmy mu przedstawienie jak w teatrze. Wymyśliliśmy wszystko sami. W tej sztuce Lasse był złą ciotką. Och, jak śmieliśmy się z niego. Dziadziuś też się śmiał, chociaż nie mógł nas widzieć, tylko słyszał, co mówimy.
Wielka Śnieżyca.
Opowiem teraz o wielkiej śnieżycy, jaka miała miejsce tuż przed gwiazdką. Tatuś mówił, że była to największa zawieja, jaką kiedykolwiek widział. Już od początku grudnia Lasse co dzień powtarzał w drodze do szkoły.
Zobaczycie, że na święta nie będzie śniegu.
Robiło mi się przykro za każdym razem, gdy tak mówił, gdyż bardzo pragnęłam, żeby był śnieg. Ale jeden dzień upływał za drugim, a nie spadł nawet najmniejszy płatek. Aż tu wyobraźcie sobie, właśnie w samym tygodniu przedświątecznym, gdy siedzieliśmy w szkole i zajęci byliśmy rachunkami, Bosse krzyknął:
Spójrzcie, śnieg pada!
I rzeczywiście padał. Ucieszyliśmy się tak bardzo, że zaczęliśmy wszyscy krzyczeć hurra! Pani potem powiedziała, żebyśmy wstali i zaśpiewali Nadeszła już zima. Gdy wybiegliśmy na przerwę, na podwórku szkolnym leżała cieniutka warstewka śniegu. Wydeptaliśmy dużą ósemkę w śniegu i biegaliśmy w kółko po niej, krzycząc hip, hip, hurra!
Tak, lecz już więcej śniegu niż teraz nie będzie,
powiedział Lasse. Gdy szliśmy do szkoły następnego dnia, śnieg sięgał nam po kostki i jeszcze wciąż padał. Lecz Lasse mówił:
Więcej śniegu w żadnym razie nie będzie, a i ten zdąży stajać do świąt.
Lasse nie wiedział jednak nic, co będzie. Zaledwie zdążyliśmy wejść do szkoły, śnieg zaczął walić jeszcze większy. Był tak gęsty, że za oknami było zupełnie biało i nie widać było nawet szkolnego podwórka. Padał przez cały dzień. Zerwał się silny wiatr. Śnieg walił, a wiatr tak wył, że w końcu pani zaniepokoiła się i powiedziała:
Nie wiem, jak wy, dzieci z Bullerbyn, będziecie mogły dziś wrócić do domu.
Spytała nas, czy nie byłoby lepiej, gdybyśmy zostali u niej na noc. Mieliśmy na to szaloną ochotę, lecz wiedzieliśmy, że w Bullerbyn będą się bardzo denerwować, jeśli nie wrócimy na noc. Powiedzieliśmy więc, że nie możemy zostać, a wtedy pani powiedziała, że najlepiej będzie, jeśli pójdziemy do domu zaraz, zanim będzie ciemno. O pierwszej wyszliśmy ze szkoły. Ach, jakież były zaspy, a jaki wicher! Musieliśmy iść zgięci w pół. Czy jest już tyle śniegu, że ci wystarczy? Spytała Britta Lassego ze złością.
Przecież to jeszcze nie święta,
odpowiedział Lasse, lecz ledwo słyszeliśmy własne słowa. Szliśmy i szli, i szli, trzymaliśmy się za ręce, żeby się nie pogubić. Śnieg sięgał mi wysoko za kolana i muszę przyznać, że wtedy niezbyt prędko można się posuwać naprzód. Wicher przenikał na wskroś i zrobiło się tak zimno, że zdrętwiały nam palce u nóg i rąk. W końcu tak mnie rozbolały nogi, że powiedziałam Lassemu, że muszę na chwilkę usiąść i odpocząć.
Nawet nie ma o czym mówić, odpowiedział Lasse. Anna też była zmęczona i chciała odpocząć, lecz Lasse powiedział, że to niebezpieczne. Wtedy Anna i ja zaczęłyśmy płakać, bo już nie wierzyłyśmy w to, że kiedyś dojdziemy do domu, do Bullerbyn. Byliśmy dopiero w połowie drogi. Nagle odezwał się Olle. Zajdźmy do szewca. Nie może nam chyba poobgryzać nosów. Anna i ja chciałyśmy iść do szewca, nawet jeśli by nam poobgryzał nosy. Wicher dął tak silny, że wiało nas niemal przez drzwi do chaty szewca. Nie ucieszył się zbytnio, gdy nas zobaczył.
Co dzieci mają do roboty na dworze w taką pogodę?
Spytał. Nie mieliśmy odwagi mu powiedzieć, że pogoda nie była taka, gdy wychodziliśmy z domu. Zdjęliśmy z siebie palta, usiedliśmy i przyglądaliśmy się szewcowi, jak łatał buty. Byliśmy strasznie głodni, lecz nie mieliśmy odwagi mu tego powiedzieć. Szewc ugotował sobie kawę i zjadł parę kromek chleba, ale nas nie poczęstował. To było zupełnie inaczej, niż gdy przyszliśmy do Christine w czasie burzy. Gdy zmierzch zapadł, śnieg przestał padać i wiatr ucichł, lecz zaspy były tak wielkie, że nie mogliśmy sobie wyobrazić, jak nam się uda przedostać do domu. Mm, jakże tęskniłam do domu, do Bullerbyn, do mamy i do mego łóżka. Aż tu nagle, wyobraźcie sobie, gdzieś daleko zadźwięczały dzwonki u sanek. Pobiegliśmy szybko do okna i wyjrzeliśmy. Był to tatuś, który jechał pługiem śnieżnym. Otworzyliśmy drzwi i zaczęliśmy wołać na niego, mimo iż szewc krzyczał.
Nie wpuszczać zimna!
Tatuś okropnie się ucieszył, gdy nas zobaczył. Powiedział, że teraz jedzie pługiem aż do Wielkiej Wsi i że zabierze nas w drodze powrotnej. Tak też zrobił. Pozwolił jechać na pługu Annie i mnie, a reszta dzieci szła za nami. Teraz droga zrównana była pługiem, gładziutko, więc nie było to żadną sztuką. Gdy zajechaliśmy przed dom, mama zaniepokojona stała przy oknie w kuchni i wyglądała. Lasse, Bosse i ja dostaliśmy gorącego rosołu z kluseczkami, a było to najsmaczniejsze ze wszystkiego, co dotychczas kiedykolwiek jadłam. Zjadłam trzy talerze. Potem zaraz poszłam do łóżka. Ach, jakie to było przyjemne. Mamusia powiedziała, że czuła po prostu, że jesteśmy gdzieś w drodze i tatuś powinien wyjechać pługiem śnieżnym. To całe szczęście, że mamusia tak czuła. W przeciwnym razie musielibyśmy siedzieć całą noc u szewca.
Koniec części czwartej.